A rozpoczynamy naszą uroczystość. Już jest sześćdziesiąty szósty rok, kiedy Nagroda Polityki jest wręczana od, od pożegnania. Wszyscy wiemy, straciliśmy w tym roku naszego wielkiego przyjaciela, twórcę tej nagrody, przez wiele lat przewodniczącego, właściwie od początku przewodniczącego kapituły, z samego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku. Przez ponad sześćdziesiąt lat, sześćdziesiąt kilka lat szefa, kierownika działu historycznego Polityki, Mariana Turskiego.
sześćdziesiąt siedem lat temu Marian Turski, redaktor działu historycznego Polityki, wymyślił nagrody historyczne Polityki, które miały być przyznawane corocznie za najlepsze prace dotyczące historii najnowszej. W tym roku Marian Turski umarł.
Bardzo proszę, powstańmy i pożegnajmy Mariana Turskiego minutą ciszy. Tak, dziękuję, dziękuję bardzo, dziękuję. Ta cisza cały czas jest w nas.
Jeszcze rozpoczął z kapitułą pracę nad właśnie ostatnią edycją, ale osierocił nas w trakcie pracy. Dlatego też od tego roku Nagrody Historyczne Polityki będą imienia Mariana Turskiego. To jest niezwykłe doświadczenie. sześćdziesiąt siedem lat nieustannej pracy, nieustannego czytania i dyskutowania, nieustannego spierania się, ale wedle stylu Mariana Turskiego. Ten styl polega na tym, że się nie głosuje, tylko się nawzajem przekonuje. Pięciu, sześciu członków kapituły, bo ta liczba się trochę zmieniała, e, musiała zakończyć obrady konsensem, z pełnym przekonaniem, że doszła do właściwych wniosków. W tym roku takich książek było sto osiemdziesiąt. Przeselekcjonowanych, przedyskutowanych, przeczytanych. Więc to nie jest e, praca łatwa, proszę mi uwierzyć. Niemniej Marian miał niepowtarzalny styl kierowania zespołem wybitnych profesorów w końcu. I mam nadzieję, że to będzie kontynuowane. Na moje nieszczęście, tak to nazywam, zostałem poproszony, żeby przewodniczyć kapitule po śmierci Mariana Turskiego. Będę to czynił, bo taką czuję powinność i obowiązek, nie tylko wobec polskiej historiografii, ale też wobec pamięci Mariana Turskiego.
Przypomnę, że pozostałymi członkami kapituły są pan profesor Jerzy Kochanowski, tak, pani, tak, tak, pani, pani doktor habilitowana Barbara Klich-Kluczewska, profesor Dariusz Stola, doktor habilitowana Bożena Szajnok i doktor habilitowany Marcin Zaremba. Witam. Nagroda Historyczna Polityki to najstarsza, jedna z najważniejszych, najbardziej prestiżowych nagród, jakie w Polsce mogą otrzymać autorzy prac historycznych. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie wsparcie naszych mecenasów, przyjaciół. Dziękujemy serdecznie partnerowi głównemu, firmie Enea, Niemieckiemu Instytutowi Historycznemu w Warszawie, firmie Dantex. Witamy także przedstawiciela Stowarzyszenia Autorów ZAiKS, panią prezes Barbarę Wójcicką z firmy Sabor. Tak, mamy też w gronie mecenasów osoby prywatne, co trzeba szczególnie podkreślić, panią doktor Barbarę Pędzich oraz pana doktora Adama Heimratha. Laureatem w kategorii prac naukowych i monografii są Sławomir Poleszak i Rafał Wnuk za Niezłomni przy liście.
Otrzymanie Nagrody Turskiego, pierwszej nagrody tego imienia, jego imienia, jest dla mnie, jestem przekonany również dla Sławka, olbrzymim wyróżnieniem i wielkim zobowiązaniem.
Ogłaszam, że w kategorii prac popularno-naukowych nagrodę imienia Mariana Turskiego otrzymuje pani Aneta Prymaka-Oniszk.
Nagroda bardzo ważna i szczególna. Bardzo ważna także dlatego, że to jest pierwsza nagroda Mariana Turskiego, ważnej postaci, która wiele zrobiła i dla historiografii, i dla takiego, jakby powiedzieć, otwarcia społeczności polskiej na tak zwanych innych. A moja książka właśnie taka jest. Moja książka gdzieś jest takim mierzeniem się z relacjami polsko-białoruskimi w znaczeniu mniejszość narodowa, w znaczeniu sąsiedzi. No i też dotyczy mojej rodziny, mojej jakby osobistej historii. No więc praca nad nią była długa. I też to, co gdzieś było dla mnie na pewno ważne i takie szczególne i niełatwe, jako że na pograniczu zwykle te historie opowiada się w ramach własnej społeczności. Historia polsko-katolicka niekoniecznie się z tym przenika i bardzo się cieszę, że ten cały zlepek różnych perspektyw E, że jury doceniło, że, że znalazło w tym e, jakby taką uniwersalną wartość, bo ja jestem przekonana, że gdzieś uniwersalna wartość takich historii zawsze jest duża. No i liczę na to, że ta książka będzie pracowała jeszcze lepiej dzięki tej nagrodzie, dzięki temu wspaniałemu gronu, w jakim się znalazłam. I no, po prostu się cieszę, <laughs> jestem zaszczycona.
Marian zawsze nam opowiadał i powtarzał wszędzie: nie bądźmy obojętni, nie bądź obojętny. To stworzyliśmy taki fundusz, który właśnie, który się będzie nazywał Fundusz Nieobojętnych imienia Mariana Turskiego. Będziemy zbierali jakby pieniądze na kapitał żelazny tego funduszu, po to, żeby wypracowane z tego kapitału pieniądze przeznaczyć dla bardzo wielu organizacji, które walczą z dyskryminacją. Nie mówimy tylko o antysemityzmie. On mówi o walce z dyskryminacją. Chcemy zrobić wielkie otwarcie tego funduszu na stulecie urodzin Mariana w czerwcu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Ten fundusz powstał dzięki, e, wsparciu wielu, wielu ludzi i instytucji. Naprawdę zaczyna to, e, przynosić efekty i mam nadzieję, że będziemy, odniesiemy sukces
Tata bardzo często mówił o właśnie dehumanizacji, to co było najgorsze, to, to, to co w tym, co, co przeżył. I chodzi o to, żeby to nie były tylko słowa, tylko rzeczywiście, żeby to było, można było wspierać tych, którzy cały czas walczą i w ten sposób to będzie najlepszy sposób upamiętnienia taty.
jako naszego wielkiego bohatera, o którym trzeba pamiętać i jego przesłaniach. Zapraszamy, zapraszamy, tak jak zapraszamy do wspierania Funduszu Nieobojętnych.
Tak, że tak, tak. Wspierania, pamiętania i w ten sposób i wspierania, tak.
Nagrodę w kategorii Pamiętniki i Wspomnienia otrzymuje książka Ocalałam. Wywiad rzeka z Krystyną Bubicką.
Dowiedziałam się tyle o sobie, to jak siedziałam, jestem sama z, prawie zachwycona, <laughs> bo, bo nie spodziewałam się takiego odbioru. I, i jeżeli to jest wszystko prawda, to, to, to jest naprawdę, to naprawdę fajnie.
Nazywam się Jan Musekamp i od początku roku jestem wicedyrektorem Niemieckiego Instytutu Historycznego w Warszawie. Nasz instytut to jest częścią całej sieci instytutów badawczych na całym świecie, takich jak w Waszyngtonie, w Londynie, no i właśnie w Warszawie. Zajmujemy się tutaj historią Polski, Niemiec, Europy Środkowo-Wschodniej i historią Żydów tutaj w tym regionie. I tutaj się właśnie stykają nasze zainteresowania z zainteresowaniami Mariana Turskiego, który był i jest dla nas wzorem jako historyk, jako człowiek i widzimy to w naszych publikacjach, książkach i artykułach. Więc to jest dla nas wielki zaszczyt być tutaj częścią tego rozdania nagród historycznych polityki.
I tymi słowami chciałbym też pogratulować wszystkim autorom za nagrody nominowanym i chciałem podziękować też organizatorom.
W tym roku nagrodę w kategorii źródła otrzymuje seria Biblioteka Zesłańca, Świadectwa dwudziestego wieku.
Nagroda jest dla nas wielkim wyróżnieniem, docenieniem, ale jesteśmy przekonane, i nasz kolega chyba też, Piotr Cichoracki, że to jest nagroda także dla naszych autorów, ponieważ myśmy tylko pozwolili im zaistnieć w formie książkowej, przekazać świadectwo, opowieść, przekazać narrację o swoim życiu, czasami się trochę z tym życiem rozliczyć, spojrzeć inaczej na sprawy bardzo trudne, często tragiczne, dramatyczne, które w jakimś sensie zaciążyły na ich, na ich życiu, ale też wielu z nich chyba starało się, żeby nie były zbyt głębokim cieniem, tak? Żeby po powrocie w końcu lat czterdziestych czy w połowie lat pięćdziesiątych, żeby właśnie zacząć tak zwane normalne życie.
W dwa tysiące siedemnastym roku firma Saurum miała możliwość wzięcia udziału w znakomitym zwiedzaniu Muzeum Polin z, z wyjątkowym, z wyjątkowym, można powiedzieć, przewodnikiem, jakim był Marian Turski. Byliśmy w przyjaźni i on nam któregoś pięknego dnia w dwudziestym drugim roku zaproponował, żebyśmy wzięli udział jako mecenasi nagrody specjalnej. No i jak już wciągnęliśmy się dzięki Marianowi Turskiemu, no to już tak zostaliśmy, bo uważamy, że to jest wspaniała promocja wiedzy historycznej, ale też w ogóle takiej wiedzy, gdzie, gdzie odkrywa się różne ciekawe rzeczy. Tym bardziej, że żyjemy w czasach, gdzie jest dużo różnych informacji, nie zawsze prawdziwych. No i uważamy, że redakcja Polityki jest naprawdę znakomitym zespołem i należy wspierać. Chociaż ja, jesteśmy przedstawicielem firmy technologicznych, nowych technologii, ale uważam, że takie dodanie nowoczesnych technologii z tym, co jest potrzebne właśnie, czyli historia, humanistyka, ekonomia również jest bardzo cenne.
Nagrodę za najlepszy debiut otrzymuje Justyna Majewska, Dwa mury i szczeliny.
Ta nagroda jest dla mnie ogromnym wyróżnieniem. Po pierwsze, ponieważ jest to nagroda Tygodnika Polityki, który znam od swoich nastoletnich lat. I po drugie, ponieważ w tym roku jest imienia Mariana Turskiego, którego miałam przyjemność poznać i kilkakrotnie rozmawiać z nim podczas pracy nad wystawą stałą w Muzeum Historii Żydów Polskich, Polin.
To były rozmowy często ciekawe, czasami trudne. Były takim wyzwaniem spotkanie po prostu z mistrzem, które, które zawsze jest wyzwaniem. Były ogromną lekcją wrażliwości, różnych perspektyw patrzenia na przeszłość, na historię, na zagładę, z których rzeczywiście bardzo wiele wyniosłam i które w jakiś, w jakiś sposób mnie ukształtowały.
Rzeczywiście jest to nagroda specjalna, ponieważ otrzymuje ją Polski Słownik Biograficzny, seria wydawana od dziewięćdziesięciu lat.
Dwadzieścia parę lat temu zwróciłem się do profesora Andrzeja Romanowskiego, dzisiejszego laureata, z propozycją o umieszczenia wszystkich haseł Polskiego Słownika Biograficznego w internecie. Pomagał mi Michał Przymusiński, który jest projektantem systemów informatycznych. No i zaczęliśmy pro bono zbierać pieniądze, opracowywać kolejne wersje software'u, ażeby wreszcie osadzić hasła P S B w internecie. Tak, żeby te bezcenne, bezcenne biografie stały się ogólnie dostępne dla każdego ucznia, dla każdego studenta. Żeby nie trzeba było chodzić specjalnie do biblioteki i szukać poszczególnych numerów, tylko żeby po prostu kliknięciem dotrzeć do naprawdę prawdziwych źródeł wiedzy o polskiej historii, o polskiej kulturze, o polskiej gospodarce, o samorządności, właściwie o wszystkich aspektach polskiego życia od początku istnienia państwa polskiego. Przecież o to właśnie chodzi. No i będziemy dalej o to walczyć. Chyba cel jest godny, godny wysiłku.